Gotowi! Na szachy! Siema. O Jezu, aż mi stanął od tego tańczenia. Kosmyk włosów. Co wy, myśleliście, że ja się na łyso jebę? Kto to napisał? Muzyka do seksu. Chcesz może iść ze mną na pole z truskawkami? Tak wyglądałem przed fryzjerem, tylko się umyłem, a tak wyglądałem po. Bardzo mi dużo ściął, tylko tego nie widać. A chłop co mnie, czyli to fryzjer ci od miski ojebał. No szczyt chamstwa i jak tak mogłeś? O, a to moje kotlety wegańskie.
Brought strawberries because when I was at the supermarket the other day, I was thinking about the conversation I had about the strawberry field with Bartosz, obviously, and like I literally just bought <laughs> strawberries because of that entire conversation.
Ez.
<laughs>
Ej, to był ważny shot, widzowie. Mówiłem, że działa. Nie, ej, słuchajcie, jaki dym, jakie dymy dzisiaj. Mój pies połknął gołębia. Znaczy, nie całego, nie? Takie coś połknęło <laughs> gołębia, kurwa. Mama mówi, pakuj dupę, jedziemy do weterynarza. Mówi, ja pierdykam, patrzę, on tak. Tragedia, nie? Trzęsie się cały. Minęło 2 minuty, zdążyłem ubrać kurtkę. Ja patrzę, ona już szczęśliwa i biega. I jest głodna. No i mama zaczyna mówić, ciekawe co on zjadł, pewnie szczura. Otóż nie. Tylko gołębia. Patrzcie, chłop chciał moderatorem zostać. Zrobił CV, dlaczego powinien zostać administratorem? Uwaga, oglądaj. <laughs> Ocenka moderatora w skali 0-10. Ale dobre oceny, ja nie mogę. Mleczarz 44 napisał: wyjaśnij, o co chodzi z aferą zupową. Co ty w ogóle kurwa tu napisałeś? Nasrałeś komuś do zupy. Nic takiego nie miało miejsca, już wam mówiłem. Graj tak, jak on by chciał, żebyś ty grał. Dobra, nie wiem. Losowe ruchy. W ogóle ignoruj to, co on gra. To nie ma znaczenia. I w pionkiem H. Dlaczego nie? To nie może być słabe. Wystarczy, że sprawiasz mu problemy, które tak naprawdę istnieją tylko w jego głowie. To jest tak jak związek z alternatywką. Ona tak naprawdę nie ma problemów. Ale ona sprawi, że będziesz ty je miał. Czy uważasz, że dodawanie marchewki do placków ziemniaczanych jest dobre, czy nie? Pytanie od Klapsior w dupę. Jeden z moich ulubionych użytkowników. Nie wiem. Nie jem placków. O kurwa! <coughs> Co jest kurwa? Dobra widzowie, to jest pewnie misklik, więc teraz my też misklikujemy i oddajemy mu królewnę. Tak jest, niech się cieszy. I wygrywamy i tak. Bo widzowie, rozmiar nie ma znaczenia. Zrób jakiś stream z Warcabów, zobaczymy, czy taki kozak jesteś. No dobra. Pytanie, czy tu jest jakaś zasada zdobywania przestrzeni, bo jeśli jest, to chyba jej nie mam. Aha, nie mogę tym, tylko muszę wziąć dwa. Ale nubskie zasady, to wymyślił jakiś nub. Do dupy. Mega to obladza. No właśnie, zauważył to widz. Nie mogę tak grać z tobą, no. Patrzcie widzowie, bo ja to muszę zbić, a on bije. Proszę, cofnij to. Cofnij to, proszę, no.
Cofnij, proszę. No nie rób tak. Zastanów się. No trudno. No i widzicie, widzowie, w te warcaby to się nie da. Co to Botes Gambit? Zaraz ci pokażę. Przestańcie pytać, o co schodzi z Fukajem. No kurka, rurka. Przynajmniej raz dziennie pada pytanie o Fukaja. Słuchajcie, przede wszystkim o co chodzi w Gambicie Fukaja. Kurwa, w Gambicie. <laughs> Gdzie najtaniej kupić książkę Agresywne Szachy 2 XN Luki? W papę chcesz? Nie możesz. Musisz najpierw kupić inne książki. A potem są pasty, że kupiłem książkę Agresywne Szachy i z 600 euro spadłem na 400. No weźcie, no 90 brakuje, proszę widzowie, no. Będę miał swipe upa. Nie wiem, co to robi, ale podobno jest bardzo przełomowe. Cisza na sali. 10 kafli dla ziomali. Lekcja stylu. Dzięki mega. No kurwa, co jest? Bawi was to? Gracie na moich uczuciach. No, to co jest? No nie, no to nie jest jakaś giełda, kurde, że to leci w górę i opada. No nieźle. Siema, czy Radomka to koks rzeczka? No jak na ścieki, to nawet są czyste. Codziennie inny kolor, zależy od pogody. Powiem ci tak, w tej naszej parku świętojańskim, te dzieci, co tam mieszkały przy osiedlu Tysiąclecia, gdzie był jedyny plac zabaw w Radomsku, w lato kąpali się w tych kurwa, tam kaczki srały i pływały, aż dali znak zakaz pływania. Pokaż na Google Map, odnowili trochę ten park, ale tak wygląda Radomsko i to jest centrum praktycznie. Miejska dżungla. O, i tu była szkoła, najbardziej patologiczna w całym Radomsku, więc oczywiście stąd miałem kolegów. To tak nie wygląda, widzowie, to wygląda jak z bajce by to było. A tam normalnie menele śpią, a tutaj się kiedyś bliźniacy pobili, ale to jeszcze były stare ławki. To jest galeria, największa w Radomsku. W środku jest spożywczy, pizzeria i kibel. Niestety już płatny. No, a tutaj mamy stację benzynowską. O, tu jest straż pożarna, stąd jadą gasić Ostrołękę. Tu była siłownia, ale zrobili z tego bar. Tu jest kebab i tutaj gdzieś w tych oknach mieszkała babka, która jest odpowiedzialna za ruch chyba narodowców w Radomsku. Otworzyła okno i powiedziała, że jak nam zaraz zapierdoli w łeb jej mąż, to zamkniemy wreszcie mordy. Była 22 i ona mówi, że ona dzwoni po policję. Ktoś z moich znajomych powiedział, że jej mąż to dawno w więzieniu siedzi, żeby zamknęła się. I babka tak się wkurwiła, że zadzwoniła po tą policję. <laughs> A mąż faktycznie chyba w więzieniu siedział, bo nie wyszedł. Ale no tak było. Tutaj za blokami kiedyś prawie dostałem w pierdol. 15 chłopów mnie okrążyło, ja wracałem sam, bo chodziłem tam do szkoły mniej więcej. I tutaj mnie zatrzymali. Podchodzi do mnie taki jeden, rok starsza, dwie klasy za mną. Podchodzi do mnie i mówi, co, bijesz małe dzieci? Czekaj. Co? Bijesz małe dzieci? A tam dookoła stoi 14 i się tak patrzy na mnie. No i podchodzi do mnie taki rudy z zezem. Zobacz, to mój brat. Chodź na chwilę. Wziął tego brata tak za kudły. To on? Tak. Nie no, to jakieś nieporozumienie. Ja tego chłopaczka nic nie zrobiłem, nie wkurwiaj mnie. Przechodzę obok i idę dalej. On mnie złapał za kurtkę i rzucił na płot. Co jest, no nie? O chuj chodzi. On mówi, koledze, pobiłeś brata. I nagle pomyślałem, że trzeba zmienić strategię. I powiedziałem tak. Ty wyglądasz jak pędzel. Ty w ogóle nie wiem, co ty do mnie masz, człowieku. Pierwszy raz cię widzę na oczy. Ten, co chciał mnie bić, miał jedno i drugie podbite oko. I powiedziałem, że od bicia ciebie to już są inni ludzie. A tego gówniaka pierwszy raz widzę na oczy, więc nie wiem, o chuj wam chodzi. I nagle ten brat złapał tego brata i mówi, kurwa, kłamałeś? I on tak, Ten nagle dostał w łeb i mówi, przepraszamy za całą sytuację. 5 lat temu to minęło. I dali mi spokój, oprócz tego pędzla. Ten pędzel potem mnie jeszcze straszył, no nie? Że idę z dziewczyną za rękę, on jechał na rowerze i mnie wyzywał. Ja mówię, kurwa, znajdę cię kiedyś. I słuchajcie, wracaliśmy ze szkoły, ja z siostrą. Miałem jej różowy plecak na sobie. I on stał pod znakiem. I podszedłem do niego i tak tupnąłem, i tak do niego i on tak zrobił. Ja zacząłem się śmiać i mówię, gościu, nie będę cię bił, ale uspokój się. Zaczął się jąkać i powiedział, widzisz? Sam zaczynasz, a potem i koniec, uciął zdanie. No to były moje problemy w gimnazjum. Bardzo mnie tam młodsza gwardia, powiedziałbym, nie lubiła, a jak się zaczęliśmy spotykać sam na sam, to wszyscy piątki zbijają, nie? Ta laska to słynna blogerka, nie będę likował, ale jest w Radomsku jedna blogerka, która wygrała tytuł blogerki roku. No i co? Rury? To ona! No mówię wam, że to ona. Kiedy meeting w Radomsku? Chłopie, w takim tempie jakby przyjechali moi widzowie, to Radomsko stałoby się metropolią. Dostalibyśmy prawa miejskie wreszcie. Podobno wiecie, że jakoś 100 lat temu, milionów 100 lat, podobno Napoleon jechał przez Radomsko i się tym szczycimy. Chwała wielkiej Polsce i wszystkim Rzymianom z Radomska. No dacie wiarę, że taki Napoleon normalnie tu, o, w Radomsku? No nie mogę. Siku tam podobno robił, co ty dupisz? To też tam byłeś. Opowiedz, jak Lidl spłonął. Ej, to wygląda, jakby ktoś na czacie bajtował. A to jest prawda, że Lidl spłonął w Radomsku. <laughs> Ale to był taki dym, że ja myślę, że ten Lidl to spłonął ze wstydu, <laughs> jak zobaczył, kurwa, radomszczaninów. Kurde, bo Cika Weronika 2 mnie pyta, czy jestem gejem już bardzo długo. Nie jestem gejem. Czy mam jakiś tytuł szachowy? Ta. Tytuł twitchowego pajaca szachowego. A, i mistrzynie Radomska z roku 2009. A, i jeszcze jestem kret jebany, dzięki za przypomnienie. Tam ją rucha, coś tam opowiada jakieś wulgaryzmy, a tu ją klepie w pupę. To jest też ewenement. Kiedyś ktoś na jakiejś stronie internetowej napisał: ja nie wiem, po chuj wy muzyki klasycznej słuchacie. W rapie jest więcej dźwięków niż w tym waszym pianinie. <laughs> Coś takiego. Ja lubię rap, ale to, co on napisał, to ja się złapałem za Bożą głowę. Dobra, Halloween, macie rację. Gambit Halloween to jest jeden z najgorszych debiutów na świecie, więc jak was tego nauczę, to nie mówcie, że znacie to ode mnie. To jest oddanie konia za czas. To wyłączamy i patrz, D4. Atakujesz dwa skoczki. Teraz bardzo łatwo to wymasterować i tego nauczyć. Dobra, okej, skoczek G4. To jest dla nuba. Grasz pionka E5 i on musi uciekać tym albo tym. Bo albo tu straci, albo tu. Co jak on pójdzie skoczek C4? Patrz. Ja ci to zaznaczę. White is better. Sorry, Twitch administration, I mean white is better as position in chess. Okej, wracamy. Skoczek G6, pa. Atakujesz skoczka, on musi uciekać. Jak pójdzie tu, to bicie. To samo tu. Bicie. Więc on musi grać tu. I o to chodzi, że ty dużo czasu masz zyskanego. Zobacz, masz mocne centrum i wyprowadzonego konia, ale masz mniej o figurę. Czajcie bazę?
Spierdalać do schornu, dosłownie. Zobacz, gdzie jest ten skoczek. Goniec C4. Pamiętaj to, proszę. Jak to zagrasz kiedyś, to się tego naucz. Hetman F3. Dajesz mata, jeżeli on tego nie zauważy. I na przykład zagra tak, ale jak zauważy i zagra tak, każdy by chciał to zbić i wtedy jesteście nubami szachowymi. To nie graj Halloweena. Patrz, hetman atakuje B7. O co chodzi? Jak on zbije za darmo figurę, to ty dajesz szacha. Jak on się zasłoni hetmanem, to bijesz go! A jak pójdzie królem, to nie ma roszady i nie ma znowu figury. Lecimy dalej. A co jak zagra D5? Bijesz gońcem i masz problemy. Trudno. Nie wszystko w szachów jest takie łatwe w szachach. Więc musisz atakować, żeby udawać, że coś tam było. Ja często udaję, że atakuję i wiecie, co się dzieje? Atakuję. Tutaj jest skoczek C6 na przykład. To jest inny wariant. To pana to. Atak. I teraz są dwa odejścia, tu albo tu. Zobacz, Gambit Sandomierski, a to nie jest fikcja jakiś ojciec Mateusz. No kurwa. Naucz się grać. No, pokazywałem wam to, pa. Widzicie, jak działa? 1 do 1 jak w poradniku, dzięki działa. Do tego, patrzcie, widzicie to? Dzięki temu jestem dobry, bo mam pamięć wszystko, pamięciówkę walę. On gra tu, ja mu biję hetmana i GG. No i proszę, mam pozycję, gdzie miałem mniej konia, a mam 100 pionów więcej. Zagraj skoczek C6, Broken Michaś, dzięki. I teraz tu. No i widzicie, i ten wariant też wam pokazywałem. I to cały czas pamięciówka. Ile ja mam czasu teraz w kieszeni? Mogę z tobą gadać i opowiedzieć ci historię Kreta, Bubra. I ja cały czas pamięciówkę walę. A on kmini i bryłę. O kurwa, zintowałem. Podwójnie, dobra, na czas go teraz. Jezus Maria. Dlaczego to się nazywa Gambit Halloween? Co? Czyli, że oni są mentalnie przygotowani na nudy grania czterech koniów, a oni muszą grać skoczek bije E5 i są <laughs> zesrani. O, gramy z mistrzynią międzynarodową. WIM, tytuł najwyższy prawie wśród kobiet. Wyżej ma tylko Nemsko. Patrzcie widzowie, co się robi. O kurde, to A4 nawet dobre. Dobra, spokojnie. Pokonać ją? Dla widza mogę. O kurwa, teraz to oddałem. Dobra, dawaj rewanż. Przepraszam, widzowie. Kurde, tu mogłem i byłoby goniec H3, ja pierdzielę. Ktoś jeszcze pisze pion za free, no kurwa, rzeczywiście. Goniec H3, no wykrzyknik jak ja pierdolę. Dzięki za pomoc. Nie czytam czatu, jak gram, bo to jest kurwa niedorzeczne, co wy piszecie. To co, lampka z tyłu? A no mam tam lampę, ja pierdzielę, nie wiedziałem. Nigdy jej nie odpaliłem, czekajcie, odpalmy ją. Widziałeś? Jaka lampa? <laughs> O, jak świeci. Nie wiedziałem, że mam taki halogen w domu. Ale mnie plecy bolą. Dzięki widzowie. Trzymajcie się. Buziaczki dla was serdeczne.